Anusiak, odrobiłeś pracę domową?
Słucham?
Czy odrobiłeś pracę domową?
Ja?
Nie, twój ojciec, mądziole.
Tata nie chce robić za mnie lekcji. Mówi, że to debilizmy dla wykształciuchów.
Anusiak, wstań! Dlaczego nie odrobiłeś lekcji?
Bo wczoraj nie było mnie w domu.
A gdzieś się znowu włóczył?
Poszłem do ciotki.
Ile razy mam ci powtarzać, że nie mówi się poszlem, imbecylu, ty?
Ale ja seryjnie poszłem do ciotki.
Nie poszlem, tylko poszedłem!
Ale...
Siad na dupsku, pacanie! Angelika, co wczoraj robiłaś tak późno w mieście?
Szłam na francuski.
Z całej tej bandy gamoni chyba ty jedna wyrośniesz na ludzi.
O nie!
Co znów maślana?
A tej pedałki to pani nie poprawia.
Nie poprawiam, ponieważ Angelika nie robi błędów językowych ani nie używa słownictwa rodem z przedmiejskiego rynsztoka Zakalo.
To, że nie szłem wczoraj na francuski...
Maślana ośle! Nie szłem, tylko szedłem!
O właśnie! Angelika to sobie szła, a ja to już nie mogę sobie szłeć! Tylko muszę szedłeć, tak? Ej, nie! Coś to do dupy powiedziałem, nie? Powtórzmy.
Cięcie! Będzie dubel!
<laughs> Uwaga, uwaga, będzie dubel, będzie dubel!
Niestety to taka robota jest, no często trzeba powtarzać. Intencja nie ta, zapomniana kwestia, rozmazany make-up, no mnóstwo, mnóstwo powodów, żeby powtarzać. No i ujęcie za ujęciem, no i tak cały dzień, no. <laughs> Wiecie, no, ciężko jest grać ośmiolatka. To, że nie szłem wczoraj na francuski...
Maślana ośle! Nie szłem, tylko szedłem!
O właśnie! Angelika to sobie szła, a ja to już nie mogę sobie szłyć. Nie, kurwa, sorry.
Cięcie!
Nie szłyć, tylko szłeć, szłeć. Kurwa, co to za dialog jest? Kto to pisał?
No spokojnie, kochanieńki, zrobimy dubelek!
Nie, ja muszę odpocząć, to za dużo, idę do przyczepy.
Oho, gwiazdorek ma focha.
Jak zwykle.
Mój Boże, no, napięcia są, no, muszą być. Na tym polega sztuka. Że się pocieramy, znaczy, że się ścieramy, no życie.
No i przerwusia znów jest. A nadgodzinek ni chuja nie płacimy, tak?
Niektórzy wysiadają. Trudno się dziwić. To jest ciężki materiał.
Tak, ja pamiętam, jak wystawialiśmy wesele po kaszubsku. Po drugiej generalnej połowa aktorów zemdlała.
Mój Boże, ale jak?
A no normalnie, na deski. Migotanie przedsionków.
Aktorzy, oni są jak dzieci. No kocham ich. To jest takie wrażliwe, takie bezbronne, bardzo kruche istotki.
W najbliższym wydaniu naszego magazynu dowiecie się, jak mieszka jeden z waszych ulubieńców. Odwiedzimy go w jego mieszkaniu bez zapowiedzi.
<laughs> Ale niespodzianka. Wejdźcie, wejdźcie. Złapaliście mnie troszkę w proszku. To jest moja sypialnia, moje królestwo, moje płyty. Ubóstwiam Bee Gees. Tu oglądamy nowe odcinki. <laughs> Tu się relaksuję. Zrzucam też brzuszek. O, to jest dobre na triceps.
To już za tydzień. A oprócz tego swoją furę zaprezentuje nam wasz Czesio.
Cześć! Chcecie się karnąć? 220 koni, turbo, nitro. No kocham ten wóz.
Pokażemy wam też zdjęcia z najgorętszego romansu sezonu. <laughs> Czy rzeczywiście romans z 20 lat młodszym Kevinem jest wystarczająco higieniczny? Dowiecie się tylko w naszym programie.
No kochamy się i co z tego?
<laughs> Słyszeliście? Poza tym Kevin jest pełnoletni, przynajmniej w niektórych krajach. Odwiedzimy też pewnego aktora, który postanowił opisać swoją przygodę z serialem.
To jest goła prawda o władcach móch.
Podsłuchamy także popularną gwiazdę na próbie do konkursu piosenki aktorskiej.
To nie teatr, to życie ja skrycie w tym życiu ja ży... No nie, nie, nie. No to chyba powinnam wykonać jakiś gest, co?
Ale będzie też tragicznie! Pokażemy niepublikowane dotąd amatorskie nagranie z akcji ratunkowej po próbie samobójczej innej znanej gwiazdy.
Brak tętna, nie oddycha.
Dwie dawki to znaczy adrenaliny.
To wszystko i wiele więcej w najbliższym wydaniu Świata Gwiazd!